Cześć, z tej strony Kacper, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj w grze, w której jeszcze nie było na moim kanale, czyli FIFA 19. Nagrywam to, żeby wam pokazać, jak bardzo nie umiem grać w tą grę. A poza tym, że w FIFA 19 jest taki tryb jak własne zasady, więc sobie właśnie je zagramy. I sobie zagramy tak, że będziemy mogli strzelać tylko główki i woleje, więc będzie ciekawie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i miłego oglądania. Zagramy sobie drużyną Manchesteru United. Myślę, że będzie ciekawie przeciwko Paryżowi. Paryż. Dobra, skład już wybrany, wygląda on tak. Tylko główki i woleje. I zaczęliśmy ten mecz. Przypominam, gole się liczą tylko z główek i wolej. Mamy akcję teraz. Musimy to jakoś rozegrać, żeby na główkę. To będzie ciężkie. Teraz akcja dla Paryża, Mbappe skrzydłem. Wrzutka na Di Marię i nic z tego nie wyszło. Jednak gol się nie liczy. Nie główka, nie wolej. Kolejna nasza strata. W ogóle napiszcie... O, teraz była akcja. Napiszcie w ogóle w komentarzu, jakie odcinki chcecie z FIFA. Zagłosujcie w ankiecie. Tu po prawej stronie macie teraz. Jak nie zapomnę dodać. Jak nie ma, to znaczy, że zapomniałem dodać. Co chcecie w ogóle z FIFA? Czy Ultimate'a, czy karierę, czy... No napiszcie w komentarzu. Rzut rożny mamy.
Teraz mamy akcję Lingard skrzydełkiem, wrzutkę. I mamy pierwszą bramkę, Rashford z woleja. Bardzo ładnie. Teraz akcja, mamy wrzutka i piękny gol i mamy kolejną brameczkę dla nas.
Of 2 minutes of added time.
I mamy koniec pierwszej połowy. Nagle teraz wchodzi Lukaku. Wysoki, silny, myślę, że może coś strzelić. Ach, nic z tego nie wyszło. A nie mogę, zapomniałem już. Zapomina mi się to też czasami.
O Boże, co się właśnie wydarzyło? Jak kto to Lukaku tego nie trafił? Teraz Axel do Paryża nic.
Coming off the pitch, number 21, Ander Herrera, to be replaced by number 17, Fred. Substitution for Paris Saint-Germain. Coming off the pitch, number 9, Edinson Cavani, to be replaced by number 17, Eric Maxim Choupo-Moting. Old Trafford, give a round of applause for today's man of the match, number 18, Ashley Young.
I na koniec jeszcze bramka Martiala. I 3-0. I wygrana.
Anthony Martial.
Koniec tego meczu. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli się podobało, to łapka w górę, subskrypcja. Dzięki za 100 subskrypcji. Jeszcze raz, dzięki za 100 subskrypcji. Lecimy po więcej. Nie zapomnijcie zobaczyć poprzednich filmów. Widzimy się do następnego razu. Nara.